Spotkaliśmy się dzisiaj tutaj ze specjalnej okazji. Witam, z tej strony Warszawski Dresik na moim kanale. Właśnie w tej chwili, tak jak obiecałem, pokazuję Wam dzisiaj subskrypcję. Mamy około pięćdziesiąt dwa tysiące subskrypcji. Przez tą panią też troszkę nam nabiło oczywiście. A teraz Wasze zdrowie, bo dzisiaj będziemy świętować urodziny. Spróbuj, tylko nie pij za dużo. Ty musisz być jeszcze dzisiaj trzeźwa. <laughs>
Jak nie chcę?
Dobre, co?
Tak.
No. Yy, będziemy mieli później dla Was mały konkurs, ale to jeszcze chwila. Tak jak Wam obiecałem, moje subskrypcje osiągnęły wreszcie mój cel. Mamy pięćdziesiąt dwa tysiące. Chciałbym Wam serdecznie podziękować, bo naprawdę jesteście dla mnie mega wielką motywacją. Motywujecie mnie, czytam Wasze komentarze, czytam Wasze wiadomości do mnie na Instagramie, na Facebooku. Wow, po prostu dostaję takiego kopa, że jestem, mam coraz więcej siły, tak? I dzięki Wam naprawdę jestem tutaj, robię ten kanał i obiecuję Wam, że będzie tego coraz więcej. Naprawdę mam mega zajebistych parę projektów jeszcze do przygotowania. Na pewno przed Nowym Rokiem już coś po, uja-, u, pokażę. Będzie to reportaż, będzie bardziej cykl reportażu, nie będę Wam zdradzał, o co chodzi, ale na pewno będzie coś ciekawego. Armia Dresika jest coraz większa, naprawdę jest was pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt dwa tysiące, a czuję się, jakby było was miliony. Zauważyłem również, że Karyna bardzo Wam się podoba w moim, moich odcinkach. Mam nadzieję, że będzie jej coraz więcej. Yy, mogłyby te komentarze się troszkę zmienić, bo to jest kobieta naprawdę z krwi i kości. Jest naprawdę fajną przyjaciółką, koleżanką, kolegą.
Dobra, już skończ tam gadać głupoty. Mów o filmikach kulinarnych, że będziemy teraz gotować, będzie super, będzie fajnie.
Oho.
Ciastka, gulasz i te sprawy.
Yy, Karyna trochę mnie nakręciła tą sytuacją z tym gularzem. Namówiła mnie, ma na to sposoby, naprawdę, uwierzcie, że to ma, ma dobre sposoby na to, żeby mnie namówić. Yy, więc po tym filmie, w poniedziałek, kolejny poniedziałek o trzynastej będzie odcinek z Kariną i ze mną, jak robimy gulasz.
Kulinarny.
Ja wiem o tym, że kulinarnie sprawdzę się na pewno dobrze. Nie wiem, jak Karyna po, po, poradzi sobie z krojeniem, ale to już nie, nie mi oceniać. Pokaż paznokcie. <laughs> No to może być ciekawie.
Mam krótkie.
E, zrobimy zupę, zupę gularzową bądź gulasz, ale to zobaczymy po węgiersku. E, później może zrobimy jakieś ciasteczka, nie wiem, bo Karyna lubi jakieś tam słodkości albo coś.
Ja to chciałam próbować. Ja nie będę gotować, ja będę...
A nie, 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 to ja muszę zrobić coś. Pokażesz coś od siebie.
Dobra, ale jedzenie będzie najfajniejsze.
No i... No tak, no ty będziesz później, wiesz, kosztować to wszystko, oczywiście. E, no i jeżeli byście mieli jakieś pytania do mnie, do Kariny, bądź do nas, tak, piszcie w komentarzach. E, no i co? Czym więcej pytań, tym więcej naszych odpowiedzi, ale te pytania muszą być normalne, wtedy my normalnie odpowiemy. Będą dziwne, to też dziwnie odpowiemy. E, no i co najważniejsze, przygotowałem dla was pięć kubeczków, nie sześć kubeczków, bo ten jeden zostaje u mnie. Przygotowałem dla was pięć kubeczków do wygrania. Jeżeli byście chcieli wygrać taki kubeczek u mnie na Instagramie, na pewno dzisiaj rano już będzie wrzucony yy, zdjęcie.
A ja mam już trzy.
Tam napiszcie, yy, no oczywiście musicie polubić mojego Instagrama, oczywiście serducho pod zdjęciem yy, i pod postem napiszcie, dlaczego oglądacie, dlaczego lubicie mój kanał i te osoby, które mają najwięcej lajków, czy tam serduszek, bo już nie pamiętam, jak to tam jest, nie? No to wtedy po prostu ja wysyłam im osobiście kubeczek, do takiej osoby danej się odzywam, podajecie mi swoje dane i taki kubeczek ode mnie dostaniecie, osobiście go wsadzę do pudełka, czy tam do jakiejś paczki, pojadę na pocztę i wam go wyślę.
Akurat na zimę idealne do herbatki.
No ale kubek, powiem wam, że one będą takie, to są limitowana seria, bo takich kubków nikt nie ma. Karina ma tylko, jeden już, jeden już zużyła, nie wiem, nie wiem jak, ale go zużyła. Starła go całego, chyba siedziała z, z tą herbatą.
No bo cały czas go używałam.
Kiedy ten dresik przyjdzie? <laughs> Albo mi się wydaje, że ona tak ćwiczy, ćwiczy, a wali gorzałę. <laughs> I od, od, ta, od tej gorzały to się to wytarło, przy, stopiło się to wszystko.
Tak. Denaturat.
Nie, no powiedzcie, co byście chcieli, żeby, nie wiem, też w danym odcinku Karina ugotowała, jak macie jakieś, chyba że masz coś takiego fit sportowego, co tam, nie wiem, jakieś omlety, nie omlety, coś.
Zrobimy ciastki bez cukru.
Ciastki? Nie znam czegoś takiego jak ciastki.
Ciastki.
<laughs>
Ja powiedziałam, że ciastki. Bez cukru zrobię.
Ale to, co ostatnio jadłem.
No.
Ona zrobiła mi, znaczy mi, no zrobiła takie ciasteczka. <laughs> Jest chyba z masła orzechowego i powiem wam, że naprawdę mega super, bo były delikatne, rozpływały się w ustach. Ogólnie wszystko, co robi Karina, rozpływa się w ustach. <laughs> Tak, oczywiście. No i co? I ogólnie dziękuję wam naprawdę, że jesteście, że jesteście ze mną, bo od lutego tym kanałem się tak naprawdę zajęłem i nie spodziewałem się tego, że to aż tak fajnie pójdzie, tak, że jestem zachwycony, taki trochę w skowronkach, mam motylki w brzuchu, nie widać tego, może mogę zdjąć, ale <laughs> nie, spoko.
To po kebabie.
No, cicho, nie miałeś tego nie mówić, bo kebabie będzie co innego. <laughs>
Kebab piecze dwa razy.
Nie, nie biorę ostrego. <laughs> Ale cicho, ja nie jem kebabu, przepraszam, to jakaś pomyłka. To, on, on, tutaj koleżanka mnie oczernić próbuje. No co? I co najważniejsze? Subskrybujemy kanał, czekamy na inne filmiki, komentujemy, wbijajcie do mnie na Instagram Warszawski Dresik i pamiętajcie o hashtagu Armia Dresika. A jak będziecie mnie teraz gdzieś, gdzieś widzieć na eventach, to żebyście mnie mogli zobaczyć, bo jestem małym człowiekiem. Macie tutaj specjalny napis Warszawski Dresik po to, żeby mnie z daleka zauważyć. A dzisiaj tak naprawdę ten, ten odcinek zrobiłem tak na luźno. Poprosiłem Karinę, widzicie, w jakim jestem pięknym otoczeniu. Jestem na siłowni.
Co, w domu u mnie?
<laughs>
<laughs> U mnie w chacie, także jest okej.
No i oczywiście chciałbym tak samo podziękować... Nie, dlaczego ty się tak na mnie to się śmieszysz?
Jest dziwny, on się jakoś dzisiaj za bardzo uśmiecha do mnie. Oczywiście chciałbym y, tak samo podziękować Karinie za to, że wystąpiła w moim odcinku dzisiaj, w poprzednim i jeszcze w poprzednim, bo odcinek z Fiwa tak samo fajnie widzę, że cały czas leci do góry. Y, dzisiaj mogę zdradzić, że przekupiłem ją spaghetti, nawet widzę, że tam coś z tyłu ma, chyba sobie będzie podjeżdżał. No pochwal się, no pochwal się.
Mogę już zjeść?
No możesz jeść jak chcesz, no. Pokaż.
Mogę już w końcu zjeść?
Pokaż.
Nie.
<laughs> Ale pokaż im chociaż.
Nie będę pokazywać, co spaghetti nie widzieli.
<laughs> Przekupiłem ją dzisiaj spaghetti, bo, bo za bardzo nie, nie chciałaby się pokazać, bo powiedziała, że była głodna. No to musiałem zrobić, przywieźć smacznego.
Mm,
E, dzisiaj tak na luźno, na szybko, bo no co, muszę świętować.
dziękuję.
Oczywiście spotykamy się, mam nadzieję, po, już niedługo przy kolejnej pięćdziesiątce, czyli setka, bo powiem wam szczerze, że teraz to taki... Ogólnie na samym początku nie wierzyłem w to, że ten kanał jakkolwiek może tak, tak szybko urosnąć, nie? Bo dla mnie to jest mega szybko, tak? Ale tak teraz tym moim marzeniem głównym to jest ta setka, wiecie, ten, ten przycisk z napisem Warszawski Dresik i później moje dzieci się urodzą i ten, to coś będzie wisieć, a ja powiem, zobaczcie, jaką mieliście ojca. Ja też byłem młody. <laughs> Mi się wydaje, że to będzie tak, tak, tak będę.
Mm. Będziemy wiecznie młodzi.
My młodzi zawsze.
No jak nie?
Chciałbym. No w sumie ja cały czas jestem młody. Nie jestem aż taki stary. No. No i dziękuję wam bardzo jeszcze raz za to, że jesteście, że wbijacie do mnie na Instagrama, na Facebooka. Dziękuję wam bardzo jeszcze raz, a dzisiaj, teraz w tej chwili uciekam. Yy, nie będę przeklinał, idę przeczyścić sobie kanały, bo no czasami trzeba, wiecie jak to jest, zresetować się, taki mały res-, resecik se zrobię, odpocznę, bo później znowu cały tydzień pracy, więc dziękuję wam bardzo, pozdrawiam serdecznie, Warszawski Dresik z Warszawy, ale nie tylko Warszawski Dresik.
<laughs> W ogóle. Siemanko.
Pamiętajcie, jestem polskim dresikiem, uwielbiam was wszystkich, szanuję, bo szacunek to podstawa. Trzymajcie się serdecznie, pozdrawiam.
Siema.
Hej!